Tam się wam pokażę Ursusa idealnego do serwisu, bez ośki, czyli naprawiania, nie wiem, na gospodarstwo, do udawania oczywiście, nie wiem, jak ktoś nagrywa ODC, co tu postawisz pod to skrzynkę i masz idealne do naprawy, typu, nie wiem, udaje, że nie masz ośki, na przykład, nie wiem, nie masz ośki, no to chcesz niby naprawić, to se pobierasz go i masz. No nie, więc to tak, jest bez maski, bez ośki, bez paru rzeczy, nie wiem, jak to nazwać. No i co, tak to ogólnie wygląda. Co najważniejsze, to jest mój, że tak powiem, drugi edit. Tylko to jest inny, to jest idealny taki, no, do serwisowania, o tak, że tak powiem. To co, tu mamy, to ogólnie to tak ten Ursus wygląda cały. Tak jakby jest idealny, idealny do serwisowania bądź naprawy, tak do udawania oczywiście, więc dzięki, że byliście, suba i łapkę. Do kolejnego, cześć!